Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pierogi z kapustą i grzybami. Zaczynamy od farszu. Potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów kapusty kiszonej oraz pieczarki, wcześniej przepróżone, pokrojone oczywiście w kostkę. Następnie ja używam miksera. Wkładam je kapustę razem z grzybami i miksuję. Pieczarkami mieszamy. Wkładamy na, wkładamy na patelnię. Dosypujemy do smaku trochę soli i trochę pieprzu i próżymy przez około dziesięć minut. Farsz mamy gotowy, więc zaczynamy przygotowywać ciasto. Do ciasta potrzebujemy pół kilograma mąki pszennej, jedno jajko, szczypta soli i szklankę wody do rozrobienia. Dobrze wyrobione ciasto dzielimy na mniejsze kawałki, a następnie wałkujemy w sposób tradycyjny. Jeśli posiadacie maszynkę do makaronów, polecam. Będzie dużo szybciej. Ważne w pierogach jest ciasto. Musi być ono cienkie. Jeśli będzie zbyt grube, pierog nie będzie smaczny. Następnie bierzemy formę. Jeśli nie posiadamy formy, można użyć szklankę. I tworzymy okrąg. Mniej więcej taki.
Następnie farsz. Używając, nakładamy farsz używając łyżeczki. Mniej więcej tyle. Nie możemy zbyt dużo, żeby później móc dobrze za-, zakleić. Co teraz potrzebujemy? Widelec. Składamy pierog na pół. Sklejamy go. I następnie wykonujemy tą czynność naszym widelcem. W ten sposób mamy pewność, że się nie rozklei. I powtarzamy tą czynność, dopóki nie wykorzystamy całego ciasta. Pierogi są już gotowe. Jak widzicie, ja użyłam specjalnej maszynki do sklejania, jest po prostu wygodniej. A jeśli nie posiadacie, można użyć, tak jak pokazałam wcześniej, zwykłego widelca. Najważniejsze, aby zostały dobrze sklejone i podczas gotowania się nie otworzą. Teraz to pozostaje zagotować wodę i wrzucić pierogi. Pierogi wrzucamy na gotującą się wodę, wcześniej osoloną oczywiście, z odrobiną, ja przynajmniej dodaję oliwę z oliwek, tak żeby się pierogi nam nie pozlepiały. I gotujemy je przez trzy minuty. Oto gotowe pierogi. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Pamiętajcie, like i zapiszcie się na mój kanał. Do następnego razu. Smacznego!